Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion. Lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem, także ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Ziarenko gorczycy jest najmniejsze ze wszystkich nasion. I ono symbolizuje dobro. Tylko jak to dobro wyrośnie, to to będzie tak wielkie dobro, że inni będą z tego korzystać. Tylko pozwólmy, żeby to ziarenko wyrosło. My często nie pozwalamy, bo mamy małą cierpliwość, albo w ogóle jej nie mamy. Bo potrzebujemy już natychmiast teraz. Ja potrzebuję, już czuję, że w moim życiu jest tak dużo zła, ja potrzebuję bardzo dużo dobra. Bardzo dużo. Tak. No dobra, jak nie mogę tego dobra osiągnąć od Boga, to sam sobie stworzę to dobro. Taki zamysł towarzyszył dzisiejszym bohaterom, antybohaterom z Księgi Wyjścia. Zobaczcie, oni wpadli w taką pułapkę nieczekania. My już nie chcemy czekać. Mojżesz dziś sobie poszedł na górę, zostawił nas tutaj samych. My chcielibyśmy się rozerwać, potańczyć, pośpiewać, ale nie widzimy Boga, bo Bóg rozmawia tylko z Mojżeszem. Mojżesza też nie widzimy, więc wpadliśmy na genialny pomysł. Zróbmy sobie Boga. Jak On nie chce do nas przyjść, nie chce zejść na tą nizinę, gdzie my teraz jesteśmy, bo Bóg nie chciał zejść do nich, tylko chciał, żeby Mojżesz wszedł do niego. I potem Bóg przez Mojżesza chciał dać przykazania, według których cały lud miał funkcjonować. No i Mojżesz już schodzi z tej góry z przykazaniami, które Pan Bóg własnoręcznie swoim palcem wypisał z obu stron. I co widzi? Lud stracił cierpliwość i zaczął bałwochwalczo uwielbiać jakiegoś bałwana, jakiegoś cielca, którego uczynił kapłan. I to ten najwyższy, Aaron. Przyszli do Aarona i mówią: no nie ma Mojżesza, my musimy coś robić. Nie wiemy, co mamy robić. No daj nam Boga, zrób nam Boga, żeby ten Bóg nas prowadził dalej. Bo lud niecierpliwy jest.
No i później z tego zrodziło się wielkie zło. 3000 mężczyzn właśnie tego dnia zginęło. Mojżesz wybuchł straszliwym gniewem. Zniszczył przykazania, te tablice z przykazaniami. Potraktował tych ludzi naprawdę surowo, bardzo surowo, bo grzech jest śmiertelny, grzech jest ciężki, grzech jest bardzo wielki, bo łamie przymierze, przymierze z Bogiem, które właśnie zostało zawarte. Bo Bóg wyprowadził swój lud, obiecał, że tak zrobi, a lud stracił cierpliwość. I właśnie też tak z nami może być. Ja już muszę dzisiaj otrzymać to dobro, dziś już. Jak Bóg mi go nie daje, to sam sobie wezmę. No i tutaj, człowieku, sam sobie szkodzisz. Sam sobie szkodzisz. A gdybyś poczekał jeszcze chwilę, aż to ziarenko gorczycy wykiełkuje. Pozwól temu ziarenku gorczycy wyrosnąć, zapuścić korzeń. Ono się stanie wielkim drzewem. Dlaczego? Bo Bóg tak powiedział, że Królestwo Niebieskie właśnie w ten sposób tak działa. Dostajesz najpierw niewiele, malutko, jedno słowo składające się z dwóch wyrazów. Nie lękaj się. Dobra, z trzech. Nie lękaj się. I to jest to ziarenko, które Bóg może, jeśli mu pozwolisz, zasiać w twoim sercu. I on zasiewa to ziarenko, nie lękaj się, a ty mówisz, a to mi nie wystarczy, ja chcę więcej, więcej, więcej. Więc jak mówisz, nie wystarczy mi, to zaczynasz Boga tworzyć sobie w swoim sercu, a nie pozwalać Mu, żeby On był Bogiem. My za często Boga tworzymy. I to jest też bałwochwalstwo. Nie twórz Boga, pozwól Mu być. Niech On będzie sobą, niech On pokaże ci, na co Go stać. Tylko do tego potrzebna jest nasza cierpliwość. Bez naszej cierpliwości, bez tej tęsknoty, czekania, może właśnie będzie bałwochwalstwo za chwilę. Bo ty już nie jesteś tak cierpliwa, nie jesteś tak cierpliwy, ja jestem tak niecierpliwy i sam sobie pomogę. Bóg nie chce mi pomóc, to ja sam sobie pomogę. Zaszkodzisz sobie, człowieku, niż pomożesz. O, to tyle chyba mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Dzisiaj krócej niż ostatnio. Ostatnio się zagalopowałem. Nie patrzyłem w ogóle na zegar, a teraz patrzę, więc będzie krócej. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.